Witam Was serdecznie na drugiej części wspomnień z tych ostatnich 8 lat na TEDEIK-u, który obecnie ma 585 level, ale za niedługo coś się zmieni. Widzimy, że mamy dosyć dobry kalendarz, dostaliśmy teraz dzisiaj 150 milionów expa. Mamy oczywiście event Złote Zbiory, na którym, miejmy nadzieję, uda nam się dostać dużo misji 2,5 minutowych z maksymalnym expem. Oczywiście, tak jak Wam już kiedyś wspominałem, nie musiałem już przed 14 robić 10-godzinnej warty, gdyż nawet poza eventem Złote Zbiory za każdą godzinę mam już maksymalną wartość, czyli 10 milionów złota. Oprócz oczywiście złotych zbiorów mamy także bonusy co do dusz, więc dosyć ciekawy event. Oczywiście odbieramy sobie kopalnię złota, dostaliśmy już ponad 47 milionów, na każdą godzinę mamy 7,5 miliona, więc bardzo fajnie. Przygodomat także jest pełny, więc na zakończenie również zobaczymy sobie, co tym razem z niego dostaniemy. Ile expa i przede wszystkim ile złota. Tu w międzyczasie pokażę Wam też walkę z Aresem, dosyć ciekawą, która wydarzyła się parę dni temu. Zobaczycie sobie, jaki był jej efekt, co też oczywiście napawa optymizmem, że może do końca wakacji albo już w połowie jesieni Ares zostanie pokonany i będziemy mogli pomyśleć nad kolejnym przeciwnikiem w górze Olimp. Oczywiście kwestie związane ze wspomnieniami dokończymy sobie w trakcie realizacji awki. Tak, bodajże tam zatrzymaliśmy na 2013 roku, więc rozpoczniemy od wspomnień z 2014 roku, bodajże wtedy, kiedy do gry został wprowadzony ten słynny portal do piekieł, zarówno w kwestii gildii, jak i portal indywidualny, czyli coś, co nam dodawało zarówno procenty do wytrzymałości, jak i procenty do naszych obrażeń, które jesteśmy w stanie zadawać. Tu oczywiście mamy Kunegundę, widzimy nawet dosyć fajnie uderza, 820 milionów, no i został oczywiście Tedeik, który oczywiście z nową bronią wylosowaną z tych pięciu kosteczek na poprzednim evencie potrafi zadać sporo obrażenia. Mamy miliard 600, miliard 700 milionów, więc widzimy powyżej 2 milionów zostaje jeszcze Aresowi, więc to jest chyba najlepsza walka dotychczas, co napawa oczywiście optymizmem, szczególnie przed złotymi zbiorami, kiedy raczej co najmniej 200 treningów dziennie będziemy w stanie wyciągnąć. Tu mamy oczywiście wygląd obecny naszego zarządcy areny, już coraz rzadziej jakby do niego zaglądamy i resetujemy, bo już mamy możliwość zdobywania tych maksymalnych run. Oczywiście rzadko kiedy one się pokazują, ale fakt i dobrze, że w ogóle są. Damy sobie to, co oczywiście rozmontujemy u kowala, co nam daje dużo kryształów. Zrobimy sobie jeszcze jedną walkę, taką wprowadzającą, a następnie będziemy raczej już myśleli odnośnie naszej awki. Ale też możemy sobie zobaczyć, jak mamy event z duszami, ile to ich dostaniemy. Więc widzimy prawie 15 milionów za wybranego przeciwnika na maksymalnym poziomie. Więc od razu warto też ulepszyć władcę. Może Wam się wydawać, że trochę władca jest na niskim levelu, ale naprawdę nie potrzeba nic więcej. To mi spokojnie wystarczy na top 15 na serwerze. A i tak nawet gdy miał 1000 punktów mniej, by spokojnie mógł codziennie wygrywać te 5 walk. Zadania mamy już jakby gotowe, specjalne. Mamy już 1 200 000 000 expa, więc możemy zaczynać naszą awkę. Dlatego też w 2014 roku dalej realizowaliśmy nasze piękne lochy. Też możecie oczywiście, zachęcam do obejrzenia tego na kanale u Kuszu. Wtedy też już pierwsze osoby miały albo zbliżały się do 400 bodajże levela, więc trzeba było coś z tym zrobić. Więc to właśnie było chyba takie pierwsze podniesienie do 500. I oczywiście wtedy też już podniesiona została też ta toaleta do tych obecnych możliwości, czyli 66 poziomu, co oczywiście od paru lat już tutaj na tym koncie jest naszym udziałem. Następnie w 2015 roku, pamiętam, było duże wydarzenie związane z twierdzą, wprowadzeniem tej twierdzy, możliwości właśnie kopania tych klejnotów, ulepszania danych przedmiotów, no i też pojawiało się więcej miejsc w ekwipunku, co oczywiście było bardzo ważne, biorąc pod uwagę, że też coraz więcej epików było i niekiedy naprawdę trzeba było coś z nimi zrobić, a żal było ich po prostu sprzedawać do gabinetu. Pojawiło się także słynne koło doktora ABWW, nasz słynny Rajec, który albo nam coś fajnego dawał, albo po prostu dawał coś, czego nie do końca byśmy chcieli. I też bodajże wtedy też dołączyli loch Istearos, żeby niektórzy wysokolevelowi gracze nie nudzili się za bardzo, więc znów na jakiś czas można było lepiej, ciekawiej rywalizować i mieć jakąś tam widmo, że gra nie będzie miała za niedługo końca.
Z czasem oczywiście też trzeba było obniżyć jakby koszty budowy w tej twierdzy tych obecnych, które teraz są, bo początkowe były niekiedy zaporowe, szczególnie jak ktoś zaczyna powiedzmy grę na nowym serwerze. Głównie jeśli chodzi o kwestię złota, co oczywiście nie było trafione, bo surowce zostały utrzymane tak jak jest. I też minus był taki, że wraz z tym wprowadzono, w zasadzie obniżono wartość kluczy, które zdobywaliśmy do lochów, więc już nie można było na nowym serwerze po prostu nie rozpoczynać lochów, tylko ten pierwszy klucz za każdym razem jak go dostaliśmy, sprzedawać za 250 zł. No i tym samym można było sobie fajnie nabijać statystyki. To niestety już nie było możliwe, bo każdy klucz kosztował tak jak obecnie 2,5 golda. W międzyczasie też nasza postać szła coraz to coraz wyżej. Już wtedy mieliśmy około 350 levela. Dopiero w 2016 roku, gdzieś tak w kwietniu, mieliśmy właśnie ten słynny 400 level. Więc z uwagi na to, że serwer był jeszcze dosyć młody, musieliśmy powiedzmy jakoś ciągle walczyć, rywalizować, by być coraz to coraz wyżej. Też bodajże po paru miesiącach, niektórzy oczywiście też wydawali te różne swoje grzybki na tą twierdzę, trzeba było oczywiście zwiększyć te ulepszenia w tej twierdzy do 20 poziomu, poza oczywiście na przykład kwaterami i tak dalej. Pojawiła się także sala rycerska. Nie jestem właśnie pewien, czy od razu ją wprowadzili, czy też nie. W 2016 roku, kiedy właśnie bijaliśmy nasz 200, czy przepraszam, nasz 400 level, wtedy też dodano do gry te słynne pupile, czyli znów było coś ciekawego do zbierania, coś co co najmniej na rok czy na 2 lata nas znów absorbowało i dodawało nam statystyki, tak żebyśmy byli coraz to bliżej, coraz to silniejsi, by pokonać tamte lochy typu ten właśnie Istearos. I wtedy też jakby już była pierwsza taka zmiana co do nazewnictwa tych różnych eventów. Też pod koniec 2016 roku kolejna nowość, kolejny dodatek, czyli właśnie też tornado, a wraz z tornadem też nowe artefakty zostały wprowadzone, które też można było oczywiście złapać do klaserka, więc znów coś trzeba było jakby poszukać. I chyba najlepsza rzecz, która w tej grze wtedy nastąpiła, szczególnie dla tych graczy wysokolevelowych, czyli właśnie pojawiły się te klepsydry do pomijania misji. To było oczywiście bardzo ważne, bo gdyż tam z czasem coraz mniej determinacji, coraz mniej chęci jest do tej gry, więc mając te klepsydry możemy sobie tą awkę zrobić w 5-10 minut. Więc to było dosyć duże zbawienie.
I wtedy też oczywiście nastąpił taki dosyć duży boost, jeżeli chodzi o levelowanie. Bo przede wszystkim z Tornada walczyliśmy z przeciwnikami, nawet można było dojść do 200 czy setnego, nawet bez jakiejkolwiek tam straty, bo przeciwnicy mieli o co najmniej połowę mniejsze levele niż my i szczególnie w przypadku magów można było jednym uderzeniem pokonać danego przeciwnika. Dużo też itemów, które mogliśmy razu sprzedawać po dwukrotności, jeżeli oczywiście mieliśmy miejsce w plecaku i ktoś chciał się w to bawić. 2017 rok to oczywiście już wejście Kowala, więc to jest rozmontowanie, kolejne ulepszanie przedmiotów, zmiany powiedzmy run, więc też coś, co nam się jeszcze bardzo, bardzo przydało. W międzyczasie widzimy sobie, że mamy dzisiaj ten event ze zbiorami złota i już kolejny raz nam się udaje dostać te 6 treningów więcej i może nawet zbliżymy się do tej kwoty 2 miliardów, bo jeszcze oczywiście przed nami jest nasz kochany przygodomat, dawny wehikuł czasu. Też po wprowadzeniu Kowala zmienił się system tych osiągnięć do tych, które mamy obecnie teraz, więc też jest ich znacznie więcej, więc też mamy te różne bonusowe, bodajże 8 z 8 orderów zrobiło się nagle 50, więc dużo więcej punktów tych statystyk. W międzyczasie też powstały podziemia, które znów w jakiś tam sposób zaczęły nas absorbować. Oczywiście dalej niektóre <laughs> budynki musimy podnosić, zarówno w twierdzy, jak i właśnie w podziemiach typu kopalnie złota, którą też mamy powiedzmy już na dosyć wysokim levelu, jak właśnie widzicie. No i też później z czasem pojawiły się kolejne lochy gildijne, ale już to oczywiście nie było zbyt dobrze zaplanowane z tymi 100 kolejnymi. Też te lochy możecie sobie zobaczyć, co jakiś czas wrzucam, jak nam się oczywiście uda jakieś zaliczyć. W nagrodę tylko dostajemy punkt doświadczenia, ale żadne statystyki gildii nie są w ten sposób podnoszone, więc jest oczywiście minus. Mamy też jakby nowe koło fortuny i pupile wtedy bodajże były do setnego levela, dopiero rok później, w 2018 czy 2019 roku wprowadzili później jakby dodatek do tych 200 poziomów. Jak pewnie też widzicie, znacie z TDIK, dawno już to zostało, w zasadzie pod koniec tamtego roku jakby zrealizowane i teraz tylko budujemy sobie, zbieramy, tak żeby nasz sklep Gilda był coraz to bardziej okazały. W międzyczasie bijemy sobie 500 level, nawet później ten 550 w połowie 2020 roku, pod koniec mamy 565. No i 2021 rok rozpoczęliśmy od takiej misji, takiego wielkiego, ambitnego planu, żeby na koniec 2021 roku mieć ten 600 level. Czy nam się uda, to oczywiście zobaczymy. W międzyczasie zobaczymy sobie jeszcze raz jakąś walkę, tym razem w czasie rzeczywistym z Aresem.
Zobaczymy, czy będziemy mieli tyle szczęścia co wcześniej, czy tym razem nam nie dopisze. Też taki ciekawostek, kiedy zawsze dużo lepsze właśnie były te Oktoberfesty, bo też się pewnie będzie to zbliżało w październiku, że po prostu na samym początku można było kupować sobie za grzybki nieskończoną liczbę piw, więc powiedzmy, jeżeli ktoś sobie siedział cały dzień, mógł naprawdę bardzo dużo na tym zyskać, potem oczywiście to zostało zmienione. Tymczasem bardzo Wam dziękuję, macie jakieś pytania co do wspomnień, napiszcie w komentarzu, chętnie Wam odpowiem. Pozdrawiam.